Eksplozje i wybuchy, tak właśnie będzie wyglądał nasz dzisiejszy film slash update. I cześć, siemano, z strony MaklerGames, a ja was bardzo serdecznie witam w kolejnym filmie na kanale, dosyć grubym, ponieważ w dzisiejszym filmie omawiam ogromny update, który już właśnie wyszedł, prawdopodobnie jak wy już ten film widzicie, ponieważ nagrywam to o siódmej rano, a update wychodzi o ósmej rano, dwudziestego właśnie szóstego, czy sorry, dwudziestego piątego, jest to wtorek. I tak, ten update jest duży, ponieważ naprawdę, no, jest gruby i to jest w sumie niespodziewany content, który, który miał nadejść. Jest to tak zwany mid-season update, czyli powiedzmy odświeżenie połowy sezonu, w tym przypadku jest to sezon piąty i odświeżamy go grubo, no, ponieważ mamy naprawdę sporo fajnego contentu, między innymi nową broń, nowe mapy, nowych operatorów, sporo fajnych naprawdę rzeczy i dziś będziemy sobie to wszystko omawiali. Chcę przypomnieć pierw, że jeszcze nagrywam to przed update'em, więc pojawi się drugi film dzisiaj na kanale, który właśnie będzie omawiał cały update, będziemy cały update omawiali po tym, jak już oczywiście otrzymamy oficjalny patch notes i tak dalej, to wszystko, będziemy te wszystkie szczegóły, buffy, nerfy, zmiany, naprawy glitchy i tak dalej, to już oczywiście będzie kolejny film, który będzie bardziej szczegółowy, a dzisiaj jest taki czysto informacyjny, także bez względnego przedłużania przechodzimy. A więc to, co widzieliście w intrze, jak widzieliście, był to tak zwany Games of Summer. Jest to event, który nadchodzi i ten event w sumie nie rozpoczyna się już we wtorek, dwudziestego piątego sierpnia. Ten event się rozpoczyna dopiero, go, dopiero od dwudziestego ósmego. Jest to bodajże piątek, o ile się nie mylę. Nieważne, jest to od dwudziestego ósmego do siódmego września, tak jest. Jest to powiedzmy spory tydzień, ponad tydzień e, ciekawego eventu, który oczywiście no, będzie trwał w Warzone Multiplayer, także to jest powiedzmy coś innego na inny temat, lecz przypominam, na, powiedzmy na inny film, lecz przypominam, że właśnie ten event, ten event się zacznie, lecz wciąż będziemy oczywiście mieli cały ogromny mid-season event, ponieważ jak wiecie, jutro jest środa, no i się dzieje tak zwany live event w Warzone, czy cokolwiek tam się stanie, czy odpali rakieta i tak dalej, oczywiście czy cokolwiek zostanie nam pokazane, czy trailer oficjalny z gameplayem do Callofduty, oczywiście Blackops ColdWar, lecz update, update, a więc update na P S cztery zajmuje dziesięć giga sześć, więc prawie jedenaście giga na P S cztery, więc moim zdaniem to jest bardzo fajny, e, bardzo fajna powiedzmy ilość i bardzo mała i oczywiście nam daje dużo kontentu. Xbox, Xbox po-, po-, będzie posiadał czternaście giga zero dziewięć, więc tak, prawie piętnaście giga powiedzmy, można tak powiedzieć, więc, y, to jest moim zdaniem bardzo fajne, ponieważ jak wiecie, ostatnio update jeden kropka dwadzieścia pięć specyficznie na Xboxie miał to on sześćdziesiąt sześć giga wagę, a na P S cztery był tam ile? piętnaście? Nie pamiętam, no bardzo mało, prawda? A tam było sześćdziesiąt sześć, ponieważ, e, no, musieliście jakby pobrać też poprzednie update'y, w sensie wam to te update'y powiedzmy pobierało w tym sensie, że mm, jakby to wytłumaczyć, zastąpiało wam ostatnie trzy update'y, wraz po-, pobierało nowy i dlatego tak wy-, to wyglądało, więc jakby nie, że teraz wasza gra waży o sześćdziesiąt sześć giga więcej, tylko że po prostu nadpisaliście wszystkie inne update'y, które pobieraliście wcześniej, więc to był taki błąd i w sumie <laughs> widziałem komentarze, o, teraz nas nie, nie ujebali i wszystkich, i, i oczywiście Xboxów gracza, więc tak, teraz was nie ujebali, teraz macie normalną ilość czternaście giga. Jeśli chodzi o P C, jest to jedenaście giga kropka trzy, e, oczywiście dla wszystkich użytkowników free to play Warzone'a, a jeśli chodzi o powiedzmy e, no, posiadaczy Modern Warfare oraz Warzone'a, czyli ci, którzy zapłacili za grę, e, powiedzmy premium <laughs> użytkowników, posiadają oni, będą posiadali siedemnaście giga kropka sześć, więc prawie osiemnaście giga. To są, powiedzmy, to jest cała waga update'u, więc moim zdaniem bardzo mały, bardzo fajny update. Ale dobra, content, content, który otrzymamy, a więc wyświetlę wam tak zwaną roadmap, czyli to, co otrzymamy powiedzmy na start, to, co otrzymamy trochę później i tak dalej. A więc jak widzicie na roadmap z lewej strony otrzymamy to, co jest na start, czyli otrzymamy tak zwane trialsy, jak wiecie, to są takie powiedzmy wyzwania, które są e, przywiązane do multiplayer i możecie zdobywać w tych wyzwaniach tonę expa. I jak widzicie, te wyzwania mają nazwę Gun Course, Risky Parkour, Marksman Challenge, Prize Alley oraz Shooting Range, więc to jest powiedzmy te pięć nowych wyzwań, które zostaną wkluczone. Do tego będziemy oczywiście mieli, mieli możliwość zdobywania nowych nagród, czyli e, pojazdy, skiny na pojazdy, klaksony, blueprinty, emblemanty, wisiorki na broń, czy tam talizmany i tak dalej. Także jeśli chodzi o nagrody, jest tego sporo, ale co jest oczywiście najciekawsze, najciekawsze powiedzmy w multiplayerze, jest to nowa mapa. Jest to właśnie Gunfight. Gunfight, czyli mapa dwa na dwa slash trzy na trzy, jest to Verdansk Stadium, tak jest, jest to powiedzmy odłączenie części e, z Warzone'a, no i oczywiście wprowadzenie tej mapy do multiplayer, więc moim zdaniem ta mapa będzie ciekawa, ponieważ będzie wiadomo, będzie na stadionie rozwalonym z właśnie trybu z Battle Royale, z Warzone'a, więc sama powiedzmy ta idea deweloperów moim zdaniem jest zajebista, ponieważ no nie będziemy oczywiście mogli wychodzić wiadomo na trybuny i tak dalej, jak to możemy w Warzone, lecz będzie po prostu to y, zwykła mapa Gunfight dwa na dwa, z czego będą tam bardzo ciekawe, ponieważ także niesie się z tym tournament, na którym będziecie mogli właśnie wygrać sporo nagród, w tym, y, o ile dobrze pamiętam, grała Blueprint, czyli grał pięć pięć sześć, jak wiecie, bardzo dobra broń, bardzo dobry karabin, no i do tego będzie, będziecie mieli oczywiście szansę wygrać e, blueprint do tej broni, oczywiście gdy wygracie tournament. Ale dobra, kolejna fajna rzecz do multiplayer i Warzone jest to nowa broń, nowa, nowa i w sumie ostatnia, jakby, nie wiem, jeżeli szósty sezon wyjdzie, no to nie ostatnia, lecz ostatnia broń powiedzmy na taki e, czysty spogląd tego, że kończy się powoli Modern Warfare, a zaraz się zaczyna e, oczywiście Callofduty Blackops ColdWar, więc powiedzmy jedna z ostatnich broni jest to L M G, czyli gruba, gru, gru, gruby karabin maszynowy, czyli Finn, tak się będzie nazywała ta broń, F I N N, więc bardzo ciekawa nazwa, jakby mam nadzieję, że będzie kopała ostro, jeszcze oczywiście otrzymamy wszystko, jak już mówiłem, kolejny film będzie specyficznie wszystko opisał, więc e, będziemy tą broń testować, e, będziemy oczywiście tą broń też, no w przyszłych filmach będziemy testować, ale bardziej powiedzmy skupimy się na opisie i tak dalej, jak ta broń, jakie ma statystyki w przyszłym filmie. Dobra, kolejna nowa rzecz jest to nowy tryb w Warzone i naprawdę ten tryb mnie jest strasznie ciekawy, jest to nazwa Kingslayer i on będzie od razu na premierę, będzie oczywiście dostępny w wersji trzyosobowego teamu, czyli um, trio, trójki, więc ten tryb jest naprawdę fajny, ponieważ jest to Team Deathmatch, tylko że na Warzone, ale naprawdę jest, jest bardzo fajne, więc słuchajcie, to jest Team Deathmatch, tylko że na dużą skalę, więc yy, koło nie zmniejsza się jak w standardowym Battle Royale, czyli macie pierwszą strefę, drugą, trzecią, aż kółko jest takie małe. Nie, nie, nie. Kółko się będzie przemieszczać przez całą grę, więc to jest moim zdaniem bardzo fajne. Będziecie mieli oczywiście mieli różne sposoby na, wiadomo, zabijanie przeciwników, ponieważ będziecie mieli cały otwarty świat. Kółko się będzie oczywiście przemieszczało, powiedzmy, względem czasu i tak dalej, więc będziecie musieli uważać na gaz. Jakby wciąż to będzie Team Deathmatch, więc zdobywacie punkty zabijając graczy. Co jest ciekawe, zdobywacie jeszcze więcej punktów, gdy zabijacie króla właśnie danej drużyny, czyli załóżmy jesteś królem, ponieważ, nie wiem, masz trzydzieści zabójstw, umarłeś, nie wiem, cztery razy, no to wiadomo, jesteś królem, więc co jest fajne, wiadomo, myślę, to jest takie statystyki, co jest niefajne, będziesz widoczny na mapie, tak, wszyscy królowie będą widoczni na mapie, powiedzmy ci najlepsi gracze, czy to wasze, czy to z waszej drużyny, czy to właśnie z przeciwnej drużyny, więc tryb naprawdę zapowiada się tak, wiecie, fun, loose, chill out, bardzo fajny, luźny tryb, więc mam nadzieję, że będzie fajnie, powiedzmy coś innego niż taki standardowy Warzone, czy Plunder, czy inne tryby. Moim zdaniem ostatnio z tymi trybami oni naprawdę konkretną robią robotę Infinite World, więc tu muszę im dać za to brawo, także tak jest, to jest to powiedzmy dos-, dosyć duża część update'u, lecz jeszcze mamy kilka fajnych rzeczy, jest to nowy operator Morte i tutaj w sumie taka poboczna rzecz, ponieważ no on będzie kosztował osiemdziesiąt cztery złote, jest to mikrotransakcja w, w naszym sklepie i tak, to jest dwa tysiące czterysta cod pointsów, oczywiście o tym więcej w kolejnym filmie, ponieważ gdy już będziemy mieli go powiedzmy z całym zestawem, opiszemy go i zobaczymy sobie. E, w sumie macie tutaj zdjęcie, jak on będzie wyglądał, no jak widać zresztą jest to powiedzmy taka stylowa kombojowska, kombojska. I do tego jak widać ma chyba flagę Italian, czyli włoską flagę, e, więc możemy, możemy wiadomo, spekulować, że to będzie Włoch, lecz zobaczymy, zobaczymy. Dobra, jak już mówię, nowy tournament to, to, to oczywiście do multiplayera, nowy operator to także do multiplayera, lecz także będzie tak zwany nowy tryb Ground War Reinforcement, czyli kolejny powiedzmy nowy tryb w Ground War i ten tryb też naprawdę się ciekawie zadaje. Mamy nowy tryb w Warzone, który już omówiliśmy i także mamy nowy tryb do multiplayera, który jest naprawdę konkretny, ponieważ jest to tryb, gdzie umierasz i się nie respisz, ale zrespisz się, gdy twój, twój team przejmie flagę i to jest na skalę Ground War, więc jak wiecie, w Warzone, w, sorry, Ground War, czyli w wojnie naziemnej mamy trzydzieści dwa kontra trzydzieści dwa graczy, więc to jest powiedzmy no dosyć spora ilość, prawda? Lecz jak wiecie, flag jest pięć flag do zdobycia, jest to A, B, C, D i E, prawda? Jest to pięć flag i za każdym razem, gdy umrzesz, no to się nie zrespisz, chyba że twój, twój team zdobędzie flagę. A jak wiecie, w no, trybie Ground War jest dosyć, powiedzmy, trudno zdobywać te flagi. Jedni zdobywają, trzymają ją, drudzy zdobywają tamtą, tracą i tak dalej. Czasem dominujecie i dosłownie e, przejmujecie pięć flag, dominujecie, kończycie grę, ponieważ Defcon się włączy, trzydzieści sekund odliczania, boom, nadchodzi eksplozja, no i wiadomo, wy wygrywacie, slash wiadomo, przeciwnicy, lecz ten tryb jest naprawdę fajny, ponieważ wy się nie zrespicie, wy się zrespicie dopiero, gdy wasz team przejmie flagę, a jak wiecie, e, no jeden team może tak zniszczyć ten, ten poprzedni team, że dosłownie oni nie, nie dadzą im przejąć tej flagi, przez to ty się nie zrespisz i wiecie, no wybiją do końca, dosłownie do jednego, wiecie, będzie ich dwudziestu, dziesięciu, więc, więc to też fajny naprawdę tryb, fajne naprawdę, jak już mówiłem, pomysły oni mają z tymi trybami, e, musisz się, muszą przejąć flagę, aby się zrespić i to jest na skalę Grand War. Chyba wiem, że ten tryb był na mniejszą skalę dominacji, powiedzmy, e, wiecie, standardowych sześć na sześć, dziesięć na dziesięć, ale na powiedzmy skalę Grand War będzie to naprawdę ciekawie, wiecie, zostało na przykład was pięciu, a przeciwników dwudziestu i odbijacie flagę, boom, respi się cały wasz team. To będzie naprawdę konkretna zabawa, tak, także sorry, że tak się rozgaduję, ale no, jak już mówiłem, to będzie bardzo fajny tryb, ale dobra. Nadchodzą także eventy związane z Double Expem wydarzeniem, więc to jest oczywiście Double Exp na broń, na postać oraz na BattlePass. No strzelam, że to będzie powiedzmy w przeciągu kolejnego tygodnia, slash w sumie jakby na, pod koniec tego, ponieważ jak wiecie, piątek jest to dwudziesty ósmy, a jak już mówię, od dwudziestego ósmego do siódmego września trwa tak zwany Game of Summer Event w grze, więc to jest powiedzmy taki e, poboczny sezon e, pięć i pół, no nie wiem jak to nazwać, bardzo fajny event, będzie bardzo fajnych zajęć do, do oczywiście robienia w grze, także jeśli mogę doczekać, no i w tym pewnie otrzymamy wtedy ten cały Double Exp. A, a więc to są chyba te wszystkie informacje, które powinniście wiedzieć na teraz, jak już mówię, będzie kolejny film, gdy już update wyjdzie, zostanie zainstalowany, tak omówimy wszystko szczegółowo i playlisty i tak dalej, i patch notesy, które właśnie zmieniają nam wszelkie statystyczne szczegóły. A jeżeli nie chcesz oglądać, zawsze będzie link w opisie właśnie, gdzie możesz sobie pójść i poczytać na, na własną rękę wszelkie zmiany w grze, ponieważ warto je wiedzieć, zawsze można powiedzmy na swój, na swój sposób je wykorzystać w grze i tak dalej, także ja wam oczywiście życzę szybkiego pobierania, no i powrotu do gry. No i w sumie ja zapomniałem jeszcze o jednej dosyć ważnej informacji, ponieważ w grze będzie możliwość oglądania pro playerów na stadionie, dosłownie w grze, w Warzone. Nie wiem, czy to będzie podczas gry, czy będzie, jakby strzelam, że będzie to osobna playlista, gdzie możesz sobie wbić do gry, wylądować sobie na mapie, bo Warzone powiedzmy mecz nie trwa, mecz jest powiedzmy friendly fire, nikt nie walczy i tak dalej, co nie? I możesz sobie właśnie oglądać pro playerów, jakby teraz się kończy ta cała liga pro playerów, kto wygra ten cały turnament i tak dalej, wiecie, w naszym prawdziwym życiu. I wiem, wydaje to się głupie trochę i dziwne, co nie? Po co oglądać livestream w grze turnamentu, skoro możesz oglądać go na oficjalnym livestreamie, czy to na kanale na YouTubie, czy na, na Twitchu, na livestreamie, co nie? Więc no, ale to jest taka fajna opcja i w sumie nawiązuje do tego, że będzie prawdopodobnie na tych właśnie telewizorach odtwarzany Call of Duty Blackops Cold War Trailer. Tak jest, w środę prawdopodobnie, gdy właśnie będzie ten cały event. Oczywiście będzie o tym jeszcze film w środę. E, jak już mówiłem, to jest godzina chyba osiemnasta, coś w godzinach osiemnasta, dziewiętnasta, dwudziesta właśnie w tych godzinach będzie event. E, ja się już nawet nie, nie mogę doczekać. Jak już mówiłem, środa, przygotujcie zegarki do Warzone'a, ponieważ będzie to dosyć ważny, powiedzmy, dosyć ważna rzecz, ponieważ Warzone będzie ewoluował oraz oczywiście będzie cały ogromny code reveal, także nie wiem jak wy, ale się już nie mogę doczekać. A na koniec chciałbym was prosić o zostawienie łapy w górę, naprawdę bardzo mi dużo pomoże, a nawet sobie nie zdajecie z tego sprawy, że to wam zajmie tylko jedną głupią sekundę. No i oczywiście, jeżeli tu jesteś nowy, subskrybuj kanał, właśnie dzięki temu będziesz otrzymał najnowsze informacje w gamingu i generalnie w Callofduty, także jeżeli masz jakiekolwiek pytania na temat update'u, oczywiście tam są komentarze, tam możesz pytać o cokolwiek chcesz, także dzięki za oglądanie. No i co, słyszymy się w kolejnym, na razie, Makler out.
Stawcie się do raportu.